Znika jak pan.
Przyjechaliśmy do Lubina, jesteśmy w trasie z Pomorza na Śląsk i zatrzymaliśmy się w Parku Wrocławskim. Jest tu bardzo fajny park miejski, gdzie są super place zabaw, mini zoo, dinozaury. Także idziemy sobie pospacerować, chłopaki się pobawią, może kawę spijemy i jedziemy dalej. Kawka kupiona, idziemy.
Yeah, you hungry.
Nawet trafiliśmy na jakąś wystawę obrazów, gdzie mamy wzdłuż alejki spacerowej. I tutaj są place
Patrz, mamo.
No to idźcie sobie oglądać.
zabaw.
Mama sobie filmik nagrywa, a wy sobie oglądajcie.
Idźcie! A tutaj są klatki ze, ze zwierzętami. Tu są akurat ptaszki.
Ale ma nogi, to ja nagrałam o żurawia. W Opolu, mamo.
Mhm.
Nie idę. Get off of me, you hungry junk.
No. I tam jest zaraz mini zoo, także za chwilkę tam dojdziemy. Jeszcze mamy po drodze różne klatki, a później będą dinozaury.
Się denerwuje, haratuje. Trzęsie.
Tak, trzęsie się, no, denerwuje się chyba, to nie będziemy za blisko podchodzić. Jest biały, ale biały nie jest rozłożony. O, i tam jest drugi biały. Widzisz na trawce?
Aha.
Tak, tam jest mini zoo, zaraz tam pójdziemy. A tu są czarne bociany w tej klatce.
Mam ratować ludzi, a nie
No, to są króliczki.
Rabbit.
<clears throat> Nie wiem, czy je będzie widać. Tam też. Chodźcie do środka.
Mamo, jak otwieramy klatki, to mogą być na polach?
No, to są jajka. No, owieczki sobie odpoczywają. Już są obszczygnięte.
Nie wolno karmić. Mamo, czuję niezły zapach, że zwierzęta to one tak pachną, nie?
Pachną, no. Tu jest kuska.
A
Zobacz, jakie tu są malutkie koźlątka.
to są koziątka! Mamo!
Ale nie krzycz, tak? No. Śliczne są.
Super.
One są głodne. Jedzonkiem. Nie, mamo?
No, przybiegły maluchy.
Pewnie jest głodny. Pewnie jest głodna kuska.
O, jakie maleństwo.
Cześć, kusko. Ej, tu pali kopytkami. Ej! Stop! Kuba! Jak lubię grać dzięki zwierząt.
Jak robi indyk?
Komu, komu, komu!
<laughs> Tu są alpaki, ale zachmurzone, nie widać tak.
Piękny jest, siedzi sobie orzeł. No.
Wiedziałem, to, to jest wilk, bo przez tą głowę, mamo.
<laughs>
Mamo, jak spojrzysz na jego głowę, to wygląda jak wilk amerykański.
No.
American Bald Eagle.
Tu drugi orzeł.
Mamo, jest dużo orłów, nie?
Tak, mają tu swoje klatki.
I mogą jeść mięso, no bo to są ptaki drapieżne, mają pazury takie.
Tak, orzeł stepowy.
Pada deszcz.
No, zaczyna coś kropić.
Kucyki. Mamo, on syczał na pana i go gryzł.
<laughs> No, tam jest łabędź, wyszedł na alejkę nam tutaj.
Nie chcę. Nie idziemy tu.
Dobra.
Tylko tędy. Robił łabędź. Nie wiem.
A widzisz, spaceruję sobie po altance. Tu już widzimy mamuta i dinozaura. Ale zaczął nam padać deszcz i się skryliśmy pod altanką. A tu jest taka sadzawka fajna. I czekamy.
Mamo, łabędzie to syczą na ludzi. Mamo, nie?
No.
Ej, mamo.
No, już mamy mamuta, jelenia, jakiegoś, nie wiem, tygrysa.
Warm hunter. Jakiś
Tu musimy przejść pod jego skrzydłami.
Mogę użyć.
Tu co mamy?
Co to za?
Ceratozaura.
On ma rogi. Ej, to jest karnotaur.
O, no widzisz.
To jest karnotaur. Ale on ma... On ma róg właśnie tutaj, mamo.
No to może ktoś źle go zrobił.
On to może
To, to ceratozaur.
ceratozaur ma rogi, tak?
To jest karnotaur.
Ale zobacz, oni napisali karnotaur i ceratozaurus.
Nie.
Nie, to jest Carnotaurus.
To Carnotaurus, mamo.
Mhm. Dobra, ja się nie znam. Są tablice informacyjne.
Coś tu było nie tak, mamo.
No i zmierzamy do kolejnych dinozaurów, tak?
Do epoki lodowcowej i do ery dinozaurów.
E- Do epoki lodowcowej. To co tu mamy pierwsze? Bierzemy na jajecznicę, na kolację.
O, ale on wielki. Iu. Wsadź mu głowę do paszczy, że cię zje. <laughs> Diplodok? A tamten? Już jest? Jest taki wielki, że mi się w kadrze nie mieści. No nie, nie dasz rady tam wejść.